Jak widzieliście, wiele się nie zmieniło. Zobaczmy, czy to jest nowy odcinek, czy nie. Tak czy inaczej, dzień dobry.
I bye bye.
Mnie nie przesuniecie.
Ups. Rex musi chyba tu wejść.
O matku.
I chyba nawet na pewno.
Wytrzymam.
Kogut. Ko.
A. Ła.
Tu jestem.
Nie fajnie.
To klecia robota.
Ty emiterze, ty.
Czy my się znamy? Droga wolna.
Znowu ja? Stawię wam opór. O.
<laughs>
<laughs> Trochę gilgocią. Nolek koko nie jest.
Look at this. Oż w mordę. <laughs> Tego się nie spodziewałem, szczerze. Przyznam.
Ko, to dobrze być ptakiem. Ko, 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 ko.
Przepraszam, przesnąłem. No leć, kamero. Ty emiterze, ty.
Ko, gotowy.
Zaczynam się zastanawiać, czy ten level naprawdę był taki zły.
No to dawaj.
Zwarty i gotowy.
Kurde, przestań mnie już szturchać w ramię, no!
Trochę gilgocią.
Jestem troszkę zdenerwowany.
Czy my się znamy? Już lecę. Skoczyłem. Ko, gotowy.
Już, już. Ty emiterze, ty.
A już miałem nadzieję.
Stawię wam opór jak kreti.
Ko, gotowy.
Spróbujmy spokojnie, ostrożnie i powoli.
Do usług.
Tak! Już wiem!
To dopiero wiem.
Kogut jestem. Ko! Niczym orzeł. Skoczyłem.
Zwarty i gotowy. Mnie nie przesuniecie.
Kogut jestem.
Nolek koko nie jest. Znowu ja? Stawię wam opór jak kreti. Mnie nie przesuniecie.
Do usług.
Ty emiterze, ty. Czego? Ty emiterze, ty.
Kulnąć coś? Kretesie, ratuj!
Kurczę.
Koko!
<laughs> Kogo by zaprotestował przeciwko czemuś takiemu jak przekleństwo kurcze?
Widzieliście, jak latam?
Chociaż to nie jest takie
Przepraszam,
Kornelku, tu
porządne przekleństwo.
przesnąłem.
jesteśmy!
No chodźcie.
Tak, słucham.
Wytrzymam.
Oj, ciężko, ko.
No cóż.
Jest wreszcie! Wiem, wiem, nareszcie wiem, ha!
Ko. Czego?
Może za późno wiesz.
Mnie nie przesuniecie.
Niczym orzeł.
Ale w końcu wiem!
Skoczyłem.
Ha, ha, ha.
Ojej.
Widzisz? Dałem sobie radę. Nic nieznanego nie przebyje, nic! Z
Teraz <laughs> jesteś nieznany.
Gotowy.
O matko.
Co?
Teraz ty już nie jesteś nieznany.
Kurde! Widziałaś to? Widziałaś to?
Nie.
Jak?
<laughs> Trochę gilgocią.
No to po coś tu wyskoczył?
Tu jestem.
Tak, słucham.
Co za pomysł. O, patrzcie. <laughs> Czego?
No i jak
Kornelku, tu jesteśmy.
Muszę im
Twardy i gotowy.
roszady zrobić? Kółeczko.
Gotowy.
O matko.
No!
I windą do nieba.
Ale w końcu! Czekaj, czekaj. Dobra, staniemy jeszcze tam i wtedy możesz sobie poklaskać.
Kornelku, tu jesteśmy.
Zatrudniłem cię w tym charakterze klaskacza. Tak, jasne, masz klaskać nad trybunami, tylko nie za głośno i nie za często.
Melduję się na mecie.
No, dziękuję.
No właśnie.
No to bye bye.
O, znowu w inkubatorze.
Dobra, wystarczy. <laughs> Przeszliśmy level.
No dobra. Co dalej, chłopaki?
Tak, to ja.
Moment. Dobra, to już na bank jest chyba czwarty let's play. Może? A może nie. Dobra. Dochodzimy do kolejnego piętra wieży.
W tej komnacie, o ile dobrze patrzę, są dwa generatory.
Niech no się zastanowię. Tak, do tej komnaty, ale...
To zadanie dla mnie i dla Reksia. Jak za starych dobrych czasów.
Dawaj.
Dobra, ale się zastanawiam nad tym, jaki czas, o której my to właściwie Posłuchaj, kiedy?
Dobra, już była.
Gadaj! Co? Wiem, się nagrywa. Mów! Ile zostało czasu?
A nie widzisz?
Powiedzmy, że moje zdolności w widzeniu są dość ograniczone.
To jest taka ciekawostka.
<laughs>
Do rozwiązania. Już.
Dobra, a rozwiązaliście? Tak? No to podaję informację, że muszę nosić okulary, okej. Ale to tylko mam drobną wadę. Nie takie, że muszę super grube bryle, a bez nich nic nie widzę.
Nie taką jak wadę wymowy. Bez komentarza, tak?
Patrzę, patrzę. I ile zostało? Powiedz wreszcie. Dobra.
Mało! Albo to jest kolejny odcinek.
<laughs> To by było irytujące.
Dobra.
No czekaj, czekaj, zobaczmy tam.
Będziesz jeszcze patrzył?
Będę patrzył.
Ojeju, jest problem.
O.
Przepraszam, przesnąłem.
O. A, ten level.
A, to pamiętam jednak, nie tamto.
Dobra, no to
Ale tamto też pamiętam.
powiedzmy, że ten odcinek <laughs> będzie krótszy.
O, patrzcie, <laughs> normalnie taniec brzucha.
Tak, to jest koniec. Nie wiem, ile zostało, więc już wyłączam.
This is the end.
Taki akcent usłyszałem. Okej. <laughs> No cóż, co tu dużo mówić, zrobiłem tak dużo facepalmów w poprzednim odcinku związanych z czasem i w ogóle, musiałem przycinać i tak dalej. Wolelibyście nie wiedzieć ile. W każdym razie od ostatniego cięcia minęło chyba... ile dni?
Nie wiem, może z 3, 4.
3? Nie no, może nie aż tyle. Dobra. To idziemy dalej. No nie?
No.
Zobaczmy. Aha.
Aha.
Najpierw znajdźmy to, które uwalnia Reksia. Mogłabyś nieco więcej gadać?
Przełazić.
Na razie to ja nic z tego nie rozumiem.
No. To akurat wiem nie od dziś. Wiesz?
Ha, ha, ha.
Dum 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 dum. <laughs>
No leć, kamero.
Dobra. Rex is free.
Tu jestem.
Okej. Zobaczmy, ile nam generatorków zostało.
Ile nam zieloniutkich guziczków zostało do naciśnięcia?
Przestań, bo mam złe skojarzenia.
A co, wolisz stawać na czerwony guziczek? Ja wolę na zielony. <laughs> Chociaż sama nie gram.
No cóż, najbardziej to ja wolę stawać na generatorki, kurczę.
Czyli na zielone guziczki.
Tak, najbardziej lubię stawać na generatorki, ponieważ wówczas można iść na sam koniec etapu.
Oj, dana, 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 dana.
Tak, that's good.
Posłusznie wdeptuję.
Ruszaj, Reksio.
Złomie. Już myślałam, że powiesz ruszaj złomie.
Aaaa! Nie tego chciałem.
Yo. Ha, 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 ha.
Dum. Dum, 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 dum.
Jak on wygląda.
No cóż, tak śnieg mi się kojarzy z tą melodią, no nic już na to nie poradzę. Ups. Mhm. Tak.
O, patrzcie, normalnie
Ale zostały nam 3 minuty jakieś, 4 może. Jeżeli znów będziemy chcieli ryzykować.
No.
Kurczę, wciąż nie wcisnąłem tego generatorka.
Tego zielonego guziczka fajniuśkiego.
Tak. Zielony guziczek stanowi ewidentną część gry RiKTTW. Jeden... O kurde! Nie chciałbym się tak pośliznąć. Wyobrażasz sobie, zasuwam tak po brzuchu po górce. <laughs>
<laughs> Ja już szkoda, żebym cię nie skamerowała. Nie nagrała cię.
Znowu ja?
Wstawiła to na YouTube'a.
Ty nawet nie umiesz zrobić niczego porządnie, nie umiesz nagrać. Ho, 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 ho.
<laughs>
I co, nie można zrobić let's playa gry Margonem, ha, ha, ha.
Akceptuję.
Fuj, nie pluj mi na twarz.
No to tupie.
To nie ekologiczne?
Słyszałaś?
Nie.
No jasne, nie słyszałaś, przecież słuchawki. Ale on przez te nasze zakłócenia, jego tekst wydawał się brzmieć jak mam w dupie. <laughs> Dobra. Chodziło oczywiście o no to tupie, ale... <laughs>
<laughs> Mam to bez komentarza.
Znowu?
Dum, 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 dum.
Oh yeah.
Jezus Maria i Bawaria. Ruszamy. Aha, dobra. Kończy się tajmuj.
Ta, 2 minuty może jeszcze.
Nie zdążymy zrobić żadnego etapu.
Melduję cię na mecie.
No to i co?
Chyba będzie koniec odcinka, no nie? Troszkę przesunęliśmy. Dwa... Niezłe,
To gorsze nawet niż mumionki.
ten odcinek ma dwa końce. Ale nie z początku i z końcu, tylko ze środka i z końcu. <laughs> No i, a właściwie ma trzy początki. Moment. O, już komnata windowa. Świetnie, świetnie, świetnie. That's good. Good!
Jupi!
Tak, doskonale. Spisaliśmy się świetnie. To koniec będzie odcinka numer... Moment, chyba będzie to...
Piąty.
Tak, piąty, piąty, piąty.
Ha, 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 jestem mądra.
Five, funf. Good! Hach. Ale może spytacie, dlaczego jestem tak zadowolony. Sukcesy w szkole i edukacji narodowej. Hach! Dobra.
Nie hachmęć.
A czemu?
Bo nie ma dżemu.
<laughs> Dobra, dobra, dobra. No to chyba już koniec odcinka, no nie? Tak.
This is the end.
Posłuchaj, w następnym odcinku to Traktorus mistrzu zrobi. To This is the end, czy kto inny tam.
Ha, ha, ha.
Na pewno nie ty.
Jestem lepsza od innych.
Chociaż nie, nie w następnym odcinku. Następny to jeszcze będziemy my dwoje nagrywać, ale dobra. Koniec.